Cześć, witajcie na kanale TrenerTV. Dzisiaj spotykamy się nie na siłowni, ale właśnie w mieszkaniu. Nieprzypadkowo, bo właśnie będę omawiał pewien popularny plan treningowy do realizowania właśnie w domu, a chodzi konkretnie o 100 pompek dziennie. Zapraszam. Prawdopodobnie nieraz spotkaliście się z tego typu koncepcją treningową, strategią, która zakłada wykonywanie konsekwentnie jednego ćwiczenia w zakresie 100 powtórzeń przez określony czas, która to strategia ma nam zagwarantować pewne efekty. Ja natomiast postaram się odnieść odrobinę krytycznie do tego typu planów, które zakładają wykonanie na przykład 100 pompek codziennie przez pewien okres, 100 przysiadów przez jeden okres, a raczej wzbogacić tą strategię, biorąc pod uwagę mimo wszystko fakt, że tego typu plany wykonują osoby, którym zależy na tym, żeby plan był ekspresowy, był możliwy do zrealizowania w domu i nie wiązał się z inwestowaniem sporych nakładów finansowych. Mimo wszystko warto byłoby zaopatrzyć się w tego typu produkt, którym są baniaki z wodą 6-litrowe. Mi się udało znaleźć, prawdopodobnie Wam uda się znaleźć w dowolnym supermarkecie, hipermarkecie podobne, a będą one niezbędne do pewnych ćwiczeń, które chciałbym wprowadzić do planu 100 pompek dziennie. Dlaczego? Otóż okazuje się, że nie samą klatą człowiek żyje, a raczej nie tylko ruchami wyciskającymi. Decydując się na wykonanie tylko i wyłącznie pompek, ograniczymy rozwój naszego ciała, rozwój naszego umięśnienia i naszej sprawności do ruchów wyciskających, które to zaangażują tricepsy, barki, klatkę. Angażują oczywiście te pompki mięśnie posturalne, angażują mięśnie brzucha, natomiast mimo wszystko, jeżeli zdecydujemy się poszerzyć naszą gamę ćwiczeń, które będziemy wykonywać w pewnym zakresie powtórzeń, czy to będzie 100, do tego zaraz się odniosę, o na przykład wiosłowanie z wykorzystaniem tego typu baniaków, przysiadów z wykorzystaniem tego typu baniaków i dowolnego ćwiczenia na brzuch, będziemy mieli gwarancję, że rozwijamy się w miarę proporcjonalnie, a na pewno bardziej proporcjonalnie niż wykonując tylko i wyłącznie pompki, które w konsekwencji mogłyby doprowadzić do tego, że nasza sylwetka zmieni się w niepożądany sposób, klatka zanadto się rozbuduje, podczas gdy plecy nie dostałyby wystarczającej ilości bodźców i wtedy też moglibyśmy się na przykład zacząć garbić. Dodatkowo warto wziąć pod uwagę fakt, że realizując 100 powtórzeń, często bywa tak, że te powtórzenia nie są wystarczająco dokładne, a mimo wszystko jakość zawsze wygra z ilością. Rzeczywiście liczba 100 brzmi kusząco, brzmi jak pewne wyzwanie, natomiast dlaczego by nie zrobić może odrobinę mniej, o połowę mniej, 50 pompek, ale pompek porządnych i pompek, które w sytuacji, gdy na przykład wykonamy 5 serii po 10 takich pompek nie sprawiają nam trudności, wybrać trudniejszy wariant tych pompek, czy to pompki na pięściach, czy to pompki z nogami na podwyższeniu, czy wiele, wiele więcej, które znajdziecie również m.in. na tym kanale. I wracając jednak tym samym do modyfikacji, które chciałem Wam zaproponować, czyli wprowadzenia nowych ćwiczeń do tego prostego planu, który można wykonać praktycznie wszędzie, nawet na wyjeździe, czyli 4 ćwiczeń, które wykonacie bezpośrednio po sobie. Pompka, wiosłowanie z baniakami, przysiady z tym obciążeniem właśnie i scyzoryki, kolejność nie jest tutaj przypadkowa, wykonacie bezpośrednio po sobie to ćwiczenie w jednym powtórzeniu. Super łatwe. 30 sekund przerwy, wykonajcie dwa powtórzenia właśnie wspomnianej pompki, wiosłowania, przysiadów, scyzoryków.
30 sekund przerwy, 3 powtórzenia tym razem. Kolejne 30 sekund przerwy, 4 powtórzenia każdego z tych ćwiczeń bezpośrednio po sobie. Następnie znowu przerwa i analogicznie i tak dalej, i tak dalej. I zastanawiam się, do jakiego wyniku bylibyście w stanie dojść. Wybierzcie klasyczne warianty ćwiczeń, jeszcze bez udziwniania tych pompek, prawdopodobnie przy zakresie 15 powtórzeń, czyli to będzie aż 15 seria w tym planie treningowym. Do tej 15 serii mimo wszystko dojdziemy dosyć szybko, z krótkimi 30-sekundowymi przerwami. I ja bym chciał właśnie od Was uzyskać taką informację, kto się podejmie tego wyzwania, ile takich serii udało Wam się zrobić. A po tych 15 powtórzeniach 30 sekund przerwy i znowu na przykład 16 powtórzeń, 30 sekund przerwy, 17 powtórzeń i tak dalej, i tak dalej. Prawdopodobnie średnio zaawansowani dojdą tutaj być może do nawet 20 powtórzeń, ale tutaj główną sprawnością, która będzie o tym decydowała, będzie siła wytrzymałościowa, czyli nie tylko i wyłącznie siła, tylko to, jak długo jesteśmy w stanie dane serie realizować i na jak wysokim poziomie jest nasza kondycja. Zachęcam Was do udziału w takim razie, pochwalcie się w komentarzach, rozwijacie tego typu prostą formułą swoje ciało w sytuacji, kiedy nie macie dostępu do siłowni. Ja polecam tego typu formułę, żeby właśnie w jakiś sensowny sposób całe ciało rozwijać, a nie tylko ograniczyć się na przykład na samej klacie, przetrenowywać tą klatę i tym samym prowadzić barki do przodu i jeszcze pogarszać swoją sylwetkę, tylko właśnie równoważyć pompki angażujące całą postawę, mięśnie naramienne, klatkę piersiową, tricepsy o wiosło, angażujące bicepsy, plecy o przysiady, angażujące mięśnie ud, mięśnie pośladkowe, czy też chociażby na przykład o scyzoryki, które pozwolą również popracować nad brzuchem. Króciutki plan, szybki plan, a takie wyzwanie na pewno każdego zmęczy, pozwoli mięśnie poczuć i będzie idealnym urozmaiceniem regularnych treningów lub niezależną formą treningu, która ma pomóc po prostu kształtować sylwetkę. Powodzenia! Jeżeli wideo Wam się podobało, jeżeli tego typu formuła Wam się podobała, zostawiajcie łapki w górę, dajcie znać w komentarzach. Widzimy się o godzinie 19 na live'ie. Na dzisiaj to wszystko. Zapraszam do grupy. Cześć!